Pan Wojtyński?
Tak.
Dzień dobry.
Dobry.
Pan Jan.
Tak.
A ja przyjechałem z Ameryki
No i co?
i chciałem pana zapytać, czy pan pamięta mojego ojca, Abrama z Radoszyny?
Pamiętać pamiętam.
Przychodził tutaj, tutaj na tą gospodarkę?
To? Nie, nie tutaj.
Ale czy pan go widział tutaj w czasie okupacji, jak się ukrywał? Czy czasem jak nie przychodził po pomoc?
Nie. Raz tylko widziałem.
Co było?
Raz widziałem, przyszedł i tego. Taki brudny, zarośnięty. Przyszedł. No i wprost do nóg mi padał. Jasiu, powiada, zabij mnie, bo mnie życie już niemiłe. Mnie już się naprzykrzyło ukrywać, mówi, przed Niemcami.
Tak mówił?
O. A ja mówię, słuchaj, nie wiesz, gdzie zabijają? Ty, mówię, chcesz, żebym ja ciebie zabił? A ja byłem łogówniarz. Miałem może 15 lat. No co ja byłem? I skąd też przyszedł? Uciekaj, mówię, gdzie pieprz rośnie. A on koniecznie zabij go, mówię. Daj mi święty spokój. Ja mówię, ciebie będę bił, nie wiesz, gdzie zabijają. I ci, jak ci życie nie miłe, to idź i cię zabiją. A od tamtej pory nie widziałem go.
I co się z nim stało potem?
Nie powiem. Nie powiem, bo nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam. Nie powiem tylko.
Wie pan, co nam mówili niektórzy?
Co?
Że pański brat mógł być tym, który zabił mojego ojca.
Uh-huh. Panie, bądź pan 10 lat młodszy, to był chłop dorosły, tak? Ożenił się, a ja co był styl, zaledwie po szkole. A skąd ja mogę wiedzieć? Ja nie mogę tego wiedzieć.
Ludzie mówią, że pan też brał w tym udział.
W ogóle nie, nic takiego nie było. A co tam?
Co pan szuka? Ja sobie nie życzę, rozumie pan?
Kiedy to?
Ale dlaczego pan...
Ja chcę, muszę wiedzieć, o co wam chodzi, a nie przyjechaliście sobie, kręcicie.
Dobrze, ja panu powiem, proszę pana, niech pan posłucha.
To proszę nie kręcić tego.
Chodzi o to, że pański ojciec znał mojego ojca. Ja się chciałem dowiedzieć, co się stało z moją rodziną i z moim ojcem.
Bo potrukę, mówi, słyszy pan?
Myśmy przyszli do pańskiego ojca poprosić go, żeby nam opowiedział.
To trzeba powiedzieć nie tylko ojcu. Ojciec jest stary, może nie chce coś mówić.
Ale ojciec jest świadkiem, był.
Mnie to nie obchodzi.